Proszę Państwa, mam dla Was informację. No dobra, macie to w tytule, G T A sześć zostało przełożone. Tak jest, yy, zadebiutuje dziewiętnastego listopada. Artykuł jest, taka sama informacja, yy, słowo w słowo poszło także na Twittera, też na inne media społecznościowe. Znaczy na Xa, nieważne. Przetłumaczmy sobie na polski. Cześć wszystkim! Premiera G T A sześć odbędzie się w czwartek, dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Przepraszamy za wydłużenie czasu oczekiwania, ale te dodatkowe miesiące pozwolą nam ukończyć grę z poziomem dopracowania, jakiego oczekujecie i na jaki zasługujecie. Jeszcze raz dziękujemy za cierpliwość i wsparcie. Choć oczekiwanie jest nieco dłuższe, jesteśmy niezwykle podekscytowani, że gracze będą mogli doświadczyć rozległego państwa Leonida i powrotu do współczesnego Vice City. Z poważaniem, Rockstar Games. No niestety, albo niestety. Ja szczerze chcę, żeby przekładali to tak długo jak trzeba, ale żebyśmy dostali grę w najlepszej możliwej formie, bo ta baza będzie służyć do tego, żeby tę grę rozwijać przez, nie oszukujmy się, dziesięć lat, więc jeżeli muszą przełożyć grę, no to niech się przełożą. W G T A pięć zostało wycięte mnóstwo rzeczy, których przez dziesięć lat nie udało się przywrócić w żaden sposób Rockstarowi, więc miejmy nadzieję, że takiego błędu nie popełnią z szóstką i będzie ona w najlepszej możliwej formie na premierę. Więc ja jestem, powiedzmy, zadowolony z tej informacji. Znaczy, zadowolony może nie, neutralnie przyjmuję ją. Nie jestem zasmucony, neutralnie ją przyjmuję. Bo mówię, jeżeli potrzebują czasu, niech przekładają. Ale to jest pierwszy raz taka akcja w historii, że Rockstar przekłada datę premiery po tym, jak podał dokładną datę. Powtarzam, jak podał dokładną datę, bo jeżeli mówił na przykład, że gra wyjdzie na wiosnę, no to przekładali wtedy na jesień przeważnie. Ale jeżeli Rockstar mówił wprost, że będzie data ten konkretny dzień, tego konkretnego roku, no to dotrzymywali tego. A teraz pierwszy raz się zdarzyło, że podali dokładną datę, był to dwudziestego szóstego maja dwudziestego piątego roku i przełożyli to. No ale dobra, nie ma co się użalać, jak mówię, ja to informację przyjmuję tak neutralnie. Nie smucę się, nie ekscytuję się przy okazji także, po prostu neutralnie, jeżeli Rockstar potrzebuje, niech robią. I tyle, a wy dajcie znać, jak tą informację przyjęliście.